Witam serdecznie wszystkich. Zawsze się cieszę, jak wracam do tematów związanych z Mormonami. To są takie moje, szczerze mówiąc, ulubione tematy. Dużo czasu spędziłem nad tymi kwestiami związanymi z Mormonami, a dzisiaj chciałem się zająć troszeczkę tematyką związaną z poligamią, jaka pojawia się w Starym Testamencie, no i czy na tej podstawie w ogóle Mormoni mogliby wnioskować, że u nich poligamia też jest słuszna, skoro w Starym Testamencie była obowiązkowa. Ale zanim oczywiście weźmiemy, przejdziemy do tego tematu, będę wdzięczny za wszystkie lajkowania i za rozsyłanie filmów z tego kanału, tak żeby jak najwięcej miał kanał subskrybentów. Im nas będzie więcej, tym będzie więcej pytań, więcej komentarzy, no i tym kanał będzie ciekawszy. Tak więc <clears throat> przechodzimy, moi drodzy, do rzeczy. Otóż e, poligamia, czyli wielożeństwo, jest takim trudnym problemem dla wielu mormonów, bo niektórzy mormoni nawet są głęboko zawstydzeni w momencie, kiedy dowiadują się, że ich założyciel miał przynajmniej trzydzieści cztery dziewczęta i kobiety. Niektóre to nawet były siostrami, nawet były takie numery, że była matka z córką. Ja serdecznie polecam, żeby na kanale odnaleźć taki filmik odnośnie mormonów i poligamii, który wstawiłem. Tam jest masa, masa ciekawostek. Oczywiście w rzeczywistości jedna trzecia jego małżeństw dotyczyła tak naprawdę nastolatków, a kolejna jedna trzecia kobiet to były, żeby było śmieszniej, nawet mężatki, ponieważ on żenił się nawet z mężatkami. I oczywiście to nie były wdowy, tylko ich mężowie żyli, więc to jest też dosyć ciekawe. Oczywiście apologeci Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich próbowali troszeczkę tak zaciemnić te wątpliwe praktyki Josepha Smitha, no i innych przywódców mormońskich, zwłaszcza w dziewiętnastym wieku. Wskazywali często na przykład, że niektóre związki poligamiczne no, wynikały z tego, że brano dosłownie właśnie tą poligamię mężczyzn w Starym Testamencie. No i ta e, taktyka w ogóle została zawarta w takiej wstępnej części takiego eseju e, Kościoła mormońskiego, który się nazywał Gospel Topics, a był w ogóle zatytułowany Plural Marriage in Kirtland and Nauvoo. No, jak ktoś będzie ciekawy tego tematu, to polecam, żeby sobie zajrzał na stronę L D S kropka org. No, pod koniec dwa tysiące czternastego roku tam między innymi tego typu e, informacje zostały opublikowane. Między innymi możemy przeczytać coś takiego, że w czasach biblijnych Pan nakazał niektórym ze swojego ludu praktykować wielożeństwo, małżeństwo jednego mężczyzny i więcej niż jednej kobiety. Niektórzy pierwsi członkowie Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich również otrzymali to przykazanie dane przez proroków Boga i przestrzegali go. Oczywiście ten esej wyjaśnia troszeczkę dalej coś takiego. Objawienie, które zostało napisane w rozdziale Nauki Przymierzy, w sto trzydziestym drugim rozdziale Nauki Przymierzy, stwierdza, że Józef modlił się, aby dowiedzieć się, dlaczego Bóg usprawiedliwił Abrahama, Abrahama, Izaaka, Jakuba, Mojżesza, Dawida i Salomona, że mieli wiele żon.
No, Pan nakazał im rozpocząć taką praktykę. Tak to zostało wyjaśnione. Chciałbym pokazać tak, w takich trzech punktach może, w jaki sposób e, praktyka jednego mężczyzny żeniącego się z dwiema lub więcej kobietami była e, wypaczeniem tego pierwotnego zamiaru Boga. Nawet jeśli ci, którzy praktykowali wielożeństwo, byli patriarchami, sędziami, królami, no i bohaterami Biblii, można by powiedzieć, no ale te ich działania miały pewne konkretne konsekwencje. No po pierwsze, zamysł małżeństwa to jest jeden mężczyzna i jedna kobieta. Taki był pierwotny zamiar Boga. No jeżeli przejdziemy sobie do drugiego rozdziału, dwudziestego czwartego wersetu Księgi Rodzaju, czyli pierwszej naszej księgi w Biblii, to czytamy. Dlatego mężczyzna opuszcza ojca swego i matkę swoją i jest zjednoczony z żoną swoją i stają się jednym ciałem. Oczywiście do tego fragmentu również odnosił się Jezus Chrystus w Ewangelii Mateusza, dziewiętnasty rozdział trzy dziewięć, czy też święty Paweł w liście do Efezjan pięć trzydzieści jeden. No a jeżeli zajrzymy sobie do pierwszego listu do Koryntian, szósty rozdział dwa cztery, to czytamy coś takiego. Każdy mężczyzna powinien mieć stosunki seksualne z własną żoną, a każda kobieta z własnym mężem. Mąż powinien wypełniać swój małżeński obowiązek wobec żony, a żona wobec męża. Żona nie ma władzy nad własnym ciałem, ale oddaje ją mężowi. W ten sam sposób mąż nie ma władzy nad własnym ciałem, ale oddaje ją żonie. No to właśnie stwierdzenie każdy mężczyzna z każdą kobietą, a nie przykładowo stwierdzenie każdy mężczyzna z jego kobietami. No bo tak naprawdę poligamia nigdy nie była częścią pierwotnego Bożego zamiaru. Między innymi, tak jak już powiedziałem, zajrzyjmy sobie do listu do Efezjan, piąty rozdział dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem. Tam nawet jest takie porównanie monogamii do relacji Jezusa z jego Kościołem. Tam możemy przeczytać coś takiego. Mężowie, miłujcie swoje żony, tak jak Chrystus umiłował Kościół i wydał samego siebie za niego, aby uczynić go świętym, oczyszczając go przez obmycie wodą, przez słowo i przedstawić go sobie jako promienny Kościół bez zmazy, zmarszczki czy jakiejkolwiek innej skazy, ale święty i nienaganny. Oczywiście ta analogia nie ma sensu w momencie, kiedy poligamia byłaby realną opcją w tych zamiarach bożych, jak się tak dobrze głębiej zastanowimy. Po drugie, co jest istotne, oczywiście w Biblii Bóg zezwolił na poligamię, natomiast to, że zezwolił, nie można powiedzieć, że on nakazał poligamii. To był raczej wyjątek niż reguła. Jeśli przyjrzymy się tym związkom poligamicznym, które znajdują się w Biblii, na przykład tacy ludzie jak Lamech, Nachor, Abraham, Jakub, Ezaw, Elifaz, oczywiście byli poligamistami według Pięcioksięgu. Jednak jest to nic innego jak taki argument z milczenia, aby zasugerować, że Bóg nakazał swojemu ludowi praktykować wielożeństwo. Tak przynajmniej próbują właśnie argumentować w tym eseju Gospel Topics Mormoni.
Mm, Oczywiście istnieje odniesienie do wersetu Nauki Przymierzy. Nie jest to tak naprawdę uważane za Pismo Święte dla prawdziwych chrześcijan, bo jeżeli się zastanowimy, jeżeli Bóg byłby odpowiedzialny za sto trzydziesty drugi rozdział Nauki Przymierzy, to dlaczego po prostu Bóg nie w tym wersecie, w tym rozdziale nie powiedział Smithowi, że sam Izaak był monogamiczny, a nie poligamiczny? To jest kolejna sprawa. Jednym w ogóle, jedynym w ogóle biblijnym fragmentem użytym w eseju kościelnym na poparcie idei, że Bóg nakazał poligamię, jest w ogóle Księga Rodzaju, szesnasty rozdział. Tam jest ta mowa o żonie Abrahama, Saraj, która nie urodziła mu dzieci, no i o tym, że Abraham spał z Hagar, a ona urodziła mu dziecko. No, Księga Rodzaju, szesnasty rozdział wyjaśnia, w jaki sposób Hagar została dana w ogóle Abrahamowi, aby być jego żoną. No, w bezpośrednim kontekście w ogóle jest to takie jednak odniesienie sugerujące, w jaki sposób Abraham i Hagar połączyli się w tym seksualnym związku. Samo wyrażenie być jego żoną w trzecim wersecie jest takim, można by powiedzieć, eufemizmem, który określa pewien stosunek seksualny. Wynika to jasno ze zdania, które następuje bezpośrednio po nim. I z tego kontekstu jasno tak naprawdę wynika, że Hagar pozostała niewolnicą nie Abrahama, ale ona pozostała niewolnicą Sary. Nawet w porozumieniu między Sarą czy Saraj a Abrahamem w wersie drugim Hagar nadal była uważana za służącą. To jest też bardzo, co więcej, tak naprawdę, żeby było ciekawiej, narrator w ogóle nadal nazywał Saraj swoją panią, jakbyśmy się zastanowili. Anioł pański zwrócił się do niej: Hagar, służebnico Sary, a nie Hagar, żono Abrahama. Oczywiście dał jej polecenie: wróć do swojej pani i poddaj się jej, prawda? Także sami dojdziemy do przekonania, że ani rozwód, ani poligamia nigdy nie były pierwotnym zamiarem Boga. No, po trzecie, co warto powiedzieć, są takie konsekwencje, a nie błogosławieństwa, są takie konsekwencje tej poligamii z Biblii. No, odnosząc się w ogóle do tych przykładów poligamicznych mężczyzn, które zostały opisane w Torze, że praktykowali oni poligamię, między innymi profesor Starego Testamentu Richard Davidson czynił taką fajną dosyć uwagę. On powiedział coś takiego: chociaż w tych biblijnych narracjach nie ma wyraźnego słowa potępienia tej praktyki, narrator, którego biorę za Mojżesza, przedstawia każdą relację w taki sposób, aby podkreślić teologię dezaprobaty. Zapis tych poligamicznych związków jest najeżony niezgodą, rywalizacją, bólem serca, a nawet buntem, ujawniając negatywne motywacje lub katastrofalne konsekwencje, które niezmiennie towarzyszyły takim odstępstwom od Bożego standardu edenicznego. Natchnione narracje z ich ukrytą teologią dezaprobaty mówią jeszcze głośniej i bardziej elokwentnie niż wyraźne potępienie. No, podsumowując ten temat, powiem tak, że mormońscy przywódcy, czy też ich apologeci mogą myśleć, że powoływanie się na Biblię w celu poparcia mm, ogólnie poligamii w ich kościele w dziewiętnastym wieku mm, jest odpowiednie, no, że wystarczy stuletnia praktyka małżeństw jednego mężczyzny z wieloma kobietami. No jednak Biblia tak naprawdę nie popiera tego argumentu. Ci, którzy opowiadają się za poligamią jako możliwą jakąś tam alternatywą, czy to w biblijnej przeszłości, czy nawet we współczesnej przyszłości, będą musieli sobie tak naprawdę wymyślić jakieś alternatywne rozumowanie, bo jeśli Bóg nie nakazał poligamii w Starym Testamencie, czy to możliwe, że nie polecił tej praktyki przywódcom Kościoła mormońskiego, takim jak Smith, czy też Brigham Young? Jeśli, szczerze mówiąc, tak, to poligamia nie została nakazana przez Boga, jak to się wydaje właśnie w tym eseju kościelnym. Jeśli rzeczywiście nie, nie może być jakiegoś biblijnego uzasadnienia dla tej praktyki, to nie powinna być ona uważana za mniej niż najlepszą dla Boga, dla wszystkich ludzi w naszych czasach i praktycznie w każdym krańcu ziemi. No ale ciekaw jestem waszych komentarzy, tak jak powiedziałem, subskrybujcie kanał, lajkujcie ten film i umieśćcie przede wszystkim w komentarzach, co myślicie na temat, z czego się tak naprawdę wzięły te pomysły dotyczące, um, dotyczące tak naprawdę um, poligamii u Josepha Smitha, a oczywiście o, tak zrobimy. Odpowiedź znajdziecie na pewno w tej publikacji, która była pisana jako doktorat w mojej publikacji dotyczącej kościołów mormońskich. Serdecznie pozdrawiam wszystkich.